Cześć, kolejne zadanie ze stałej stopnia dysocjacji i tym podobnych rzeczy. Napiszemy sobie równanie reakcji, no i tradycyjnie zrobimy tabelkę. Oczywiście równanie reakcji dysocjacji. Tam nad strzałką jeszcze powinna być woda, ale już sobie daruję. Objętość jest stała, początkowa ilość, stężenie molowe naszego H X jest równe dwa. No i zgodnie ze współczynnikami mamy jedynkę przed H X-em i jedynkę przed H plusem, także tyle samo powinno ubywać, co powstaje. No, ubywa x, no to powinno powstawać x naszych H plusów, no i x powinno powstawać naszych x minusów. No i po reakcji to dodajemy je do siebie, więc P plus delta równa się R, no i wpisujemy sobie tam dwa minus x, x i x. Co dalej? No to zapiszemy wyrażenie na stałą równowagi tej reakcji dysocjacji. No i podstawimy wszystko, co tu mamy, czyli x do licznika, dwa minus x do mianownika.
No i myślę, że policzymy sobie to w ten sposób, że pomnożymy wszystko przez mianownik. No i następnie wymnożymy nawias i przeniesiemy x kwadrat na lewą stronę równania, zmieniając mu znak. No to trzeba będzie policzyć delta. No i podstawiamy sobie, więc b to jest minus sześć i trzy razy dziesięć do minus czwartej, c to oczywiście dwanaście i sześć razy dziesięć do minus czwartej, no a a to jest minus jeden. No i liczymy, ile to jest. Tam w przybliżeniu jest to pięć zero cztery razy dziesięć do minus trzeciej. No i wyciągamy pierwiastek oczywiście. No to tam gdzieś zero zero siedemdziesiąt jeden. No i liczymy x jeden i x dwa. Podstawiamy liczby. No i x dwa jest mniejsze od zera, a x jeden po podstawieniu do kalkulatora wychodzi zero zero trzy pięć pięć.
No i to tyle w tym zadaniu. Dzięki za uwagę. Do następnego filmu. Cześć!
Ona pierdoli mi, że jakieś roztwory. Pani to ma chyba jakieś w głowie zatory. Do tablicy proszę.
Rozwiązuj batory.